Hejka wszystkim! Mam nowy telefon i pewnie to widać po jakości kamerki, no i po jakości dźwięku, bo strasznie narzekaliście na ten dźwięk i mam nadzieję, że już będzie lepiej.
Mam nadzieję.
No, ale jadę do stajni i dzisiaj jadę z Aronem sobie w taki luźny terenik i wymyśliłam, że poodpowiadam w tym terenie na Wasze pytanka, które zadajecie mi bardzo często na Instagramie. W sensie wybrałam takie, które pojawiają się dosłownie w każdej naklejce z pytaniami, żeby po prostu yy, uniknąć tego w pewnym sensie i jeżeli będą się znowu pojawiały, to po prostu będę Was tutaj odsyłać, żeby, no wiecie, są nowe osoby, często nie wiedzą wielu rzeczy, dlatego wolę wszystko zebrać w jedną całość, takie podstawowe informacje, niż żeby odpowiadać po milion razy na to, na to samo pytanie na Instagramie. Yy, także no, zbieram się do stajni, pokażę Wam jeszcze, co mam na sobie, ale nie mam nic ciekawego na sobie, mam po prostu bryczesy zwykłe i no ale pokażę Wam, bo czemu nie.
Golfik.
No i będę jechać. Tak więc to jest mój outfit. Mówiłam, nic specjalnego. Mam zwykły golf, nie wiem, z H M u czy skądś. Pasek z Pikera, moje ukochane bryczeski, Piker Fia i skarpetki z Pikera. Jeszcze ubiorę jakąś sobie bluzę albo kurtkę, no bo jest zimno na dworze i zmarznę, jak będę miała tylko to. Jestem już w aucie i będę jechała do stajni, ale zanim pojadę, chciałabym odpowiedzieć na pierwsze pytanie, czyli najczęściej pojawiające się pytanie pod tytułem ile Aron ma lat? No bo ja tak często o to pytacie, że ja nie wiem, już mam wrażenie, że odpowiadałam na to milion razy i nawet w poście pisałam, jak Aron miał urodziny, to ile lat kończy, ale i tak to pytanie jest zawsze, wiecznie i jest go pełno. Także odpowiadam w końcu, Aron ma siedemnaście lat w tym roku, urodził się piątego maja dwa tysiące piątego roku, bardzo łatwa data, piąty piąty dwa tysiące piąty. No, więc mam nadzieję, że po tym filmiku już więcej nikt nie zapyta mnie, ile Aron ma lat, bo odpowiedziałam na to. Patrzcie na to, koniki są już na dużej łące i w ogóle w tym roku nasza duża łąka została podzielona na pół, żeby... Cześć Aron. Żeby jak zjedzą tutaj w całą trawę, to wtedy pójdą na drugą część. No i Aron jest pierwszy dzień na dużej łące w tym roku, ale zaraz go stąd zabieram, bo idziemy w teren. Uwaga, pokazuję, jaki Aron jest brudny. Aron już wyczyszczony i osiodłany. Ubrałam mu taki różowy czapratek z Eskadrona, z nie wiem jakiej kolekcji. Tam w ogóle konia ładują właśnie do przyczepy, więc trochę jest głośno. No. E, I tak Aronek wygląda. I jedziemy sobie w teren. I w terenie odpowiem na wasze pytanko. Ale zanim pojadę w teren, czas na pytanie numer dwa, czyli jakiej rasy jest Aron? Aron jest rasy S P, czyli jest takim kundelkiem. Jego matka jest cała N N, nie wiadomo <laughs> jakiej jest rasy. A jego tata jest chyba K W P N-em, ale nie jestem pewna. Chyba tak. Idziemy sobie, idziemy. Patrzcie, jaki ruch. Auta jeżdżą.
I my też tam idziemy. Ej, naprawdę musicie przyznać, że jak włączam tryb w moim telefonie pod tytułem studio filmowe, to to jest jakość, jakbym ja nagrywała, nie wiem, jakąś drogą kamerą. A to jest telefon. Jestem pod wrażeniem. W ogóle, e, patrzcie, ten czaprak jest kozacki, musicie to przyznać, a ja tak w sumie go średnio lubiłam. Nie wiem dlaczego średnio go lubiłam, a teraz to jest dla mnie jeden z ładniejszych czapraków, jaki ja mam. Musicie o tym przyznać. I w ogóle dzisiaj go zabieram do domu i zabieram dużo czapraków, ponieważ jeszcze będę nagrywała wieczorem dla was film pod tytułem Moje wszystkie czapraki <laughs> aktualizacja, czy jakoś tak. Bo moja kolekcja się dość mocno zmieniła, więc następny film po tym, jaki wlatuje, to film właśnie z czaprakami. Czas na pytanie numer trzy, czyli ile ja mam lat? Wszyscy myślą, że ja mam jakieś szesnaście lat, a ja mam dwadzieścia trzy lata. Sama się czuję, jakbym miała szesnaście, więc nie mówcie do mnie jakaś pani czy coś w tym stylu, ale no mam dwadzieścia trzy niestety. Ogólnie to Aron jest niedobry, ponieważ yy, znaczy no nie jest niedobry, bo się po prostu boi, bo tu jakieś strzały za chwilę słychać. Patrzcie, nie doczyściłam mu grzybu. Yy, bo tu jest niedaleko strzelnica i on się płoszy i mi co chwilę yy, próbuje zawracać i jak mu nie pozwalam, to staje dęba i mnie to trochę wkurza. No ale rozumiem, że się biedak boi, więc nie będę miała do niego pretensji. Ale tu ładnie. Pogalopowałabym po takiej łące. No ale tak jak mówiłam,
Kurwa, nie posiuny, masz!
idziemy po zasianej łące. Eee, no, ale niedługo będę na takiej łące, na której będę mogła już sobie galopować. Haha! Aron, nie nakręcaj się! Kolejne pytanie, jaki jest mój rekord skoku? Powiem wam, że nie wiem, bo ja nigdy nie patrzę na to, ile ja skaczę i nie ma to dla mnie znaczenia w ogóle. I nie zwracam na to uwagi, nigdy też nie skakałam na jakieś rekordy, że o, dzisiaj skoczę tyle i pobiję mój rekord. Tak, nawet jak nagrywałam ten film, że rekord skoku na Cordeo, to wiecie, to nie był rekord skoku, tylko po prostu tak nazwałam, bo skoczyliśmy w miarę wysoko i na Cordeo faktycznie wyżej nie skoczyłam, no ale ogólnie wydaje mi się, że wyżej niż metr trzydzieści nie skoczyłam, ale metr trzydzieści raczej skoczyłam, ale myślę, że wyżej nie. Myślę, że metr trzydzieści można powiedzieć, że jest moim rekordem skoku, ale też nie wiem, no bo mówię, ja nie, ja, dla mnie to nie ma znaczenia, ile ktoś skacze, dla mnie ważniejsze jest to, jak ktoś potrafi pojechać parkour, bo co z tego, że ja skoczyłam na przykład pojedynczą metr trzydzieści, jak wcale nie jeżdżę jakoś zajebiście. Patrzcie, jaki biedny Aronek, niepopsikany sprayem na owady. Jezus, Aron! Jak ty to przeżyjesz?
Serio mi go szkoda i jestem na siebie zła, że ja go nie popsikałam niczym, bo go naprawdę gryzą te głupie muchy, czy nie wiem co. Ale szkoda mi go, jestem wyrodną matką. Ej, odkryłam nową trasę na galop i się jaram, bo e, brakowało mi takiej dłuższej trasy do galopu z fajnym podłożem i zrobiłam z Aronem taki dłuższy galop. No i będę chyba tutaj częściej jeździła, mimo że to jest teren, w który zawsze jeżdżę, po prostu skręciłam w inną uliczkę i robię taką dodatkową pętelkę galopu. Bo wiecie, ja bym ogólnie miała tutaj fajne tereny, właśnie z galopem, ale minus jest taki, że przez połowę drogi jest takie podłoże. No i po takich kamieniach chyba się średnio galopuje i w ogóle szkoda Arona, że on potem musi stępować. No i no fajnie, bo to jest tyle górek i tak dalej, ale te kamienie mnie tak trochę denerwują. Kolejne pytanie, które pojawia się bardzo, bardzo, bardzo często, yy, to jest, jak to się stało, że współpracuję z Eskadronem? Ja nie wiem, inne marki was nie interesują, tylko ten Eskadron. No ale rozumiem, że to jest taka marka, z którą wiele osób marzy, żeby współpracować. No i powiem wam, że to było tak, że napisali do mnie, po prostu dali mi ofertę, a ja ją przyjęłam. Nie było tak, że się prosiłam, chodziłam, że o Jezu, dajcie mi współpracę. Nie, <laughs> tak nie było. Eee, po prostu napisali do mnie, że dają mi taką i taką ofertę i czy ja chcę. No i też mogę wam powiedzieć, na czym polega moja współpraca, no bo to nie jest żaden sekret. Po prostu dostaję outfit z każdej kolekcji, która wychodzi i w zamian za to jestem na ich wyłączność, czyli nie przyjmuję marek, które są konkurencyjne dla nich, nie przyjmuję żadnych marek, które są e, na przykład z czaprakami, z bryczesami i tak dalej i tak dalej. No. No i tyle, no. Żadna większa filozofia, po prostu dostałam ofertę współpracy, którą przyjęłam. No i też mogę wam powiedzieć, co wpłynęło na to, że ja dostałam tę współpracę. No to, no to mi powiedziała przedstawicielka po prostu i to też nie jest sekret, że nie miałam stu milionów współprac na raz, czyli, no bo ja jestem taką osobą, że ja nie będę reklamowała, że tak powiem, byle czego i jak dostawałam jakieś oferty takie średnie, to ja ich po prostu nie brałam. A wiem, że jest dużo dziewczyn właśnie w internecie, które jak napisze do nich jakaś marka, to one biorą wszystko jak leci. No i no, moim zdaniem takie osoby są średnio wiarygodne, bo w większości wciskają wam po prostu to, za co dostają siano. A ja, jeżeli uważam, że coś jest w porządku, to przyjmuję, a jeżeli uważam, że coś jest, że tak powiem, skamem, no to tego nie przyjmuję. I to zaważyło na tym, że wybrali mnie akurat, a nie kogoś innego, kto na przykład miał wtedy ode mnie lepsze zasięgi, bo ja wtedy, jak dostałam tą współpracę, miałam jakieś dziesięć tysięcy obserwacji, mniej więcej. No, więc Tak to było. Kolejne pytanie, które się przewija zawsze w mojej naklejce, to jest jak dużo mam czapraków? I na tą chwilę nie wiem, ale nagram dzisiaj film z czaprakami i się dowiem i tam sobie będziecie mogli policzyć i on pewnie wleci tak parę dni po tym filmie, nie wiem, z dwa dni czy coś takiego. Zobaczymy, jak Mati będzie montował, ale no um, to ile mam czapraków dowiecie się w następnym filmie. P S. Wpadajcie na kanał Matiski, to jest kanał mojego montażysty. I proszę dać mu subskrypcję, bo y, robi dobry montaż i nagrywa nawet spoko filmy, chociaż ja tam nie oglądam, ale wy oglądajcie. Patrzcie na to. To jest kwiatek
Oh my God! Wow!
akacji, sobie urwałam. No i ja kiedyś, jak byłam taka młodsza... Aaron, co ty tam widzisz? Jak byłam taka młodsza, to sobie myślałam, znaczy tak mi powiedziała babcia, że można jeść te kwiatki, nie? Dobra, wywalam je. E, że można je jeść. No i ja to jadłam. I były mega dobre. A potem się dowiedziałam, że w tych kwiatkach jest dużo robaków. I teraz mam takie obrzydzenie wielkie do tego, jak sobie o tym myślę, że jadłam te kwiatki, a tam robaki. Chociaż w sumie jak sobie myślę, że jak jako dzieci jedliśmy jakieś owoce z ogródka i warzywa, to pewnie też żerliśmy robale z, razem z tym, <laughs> więc to jest to samo, ale i tak już nigdy nie tknę tych, tych kwiatków. Aaron, galopujemy! Patrzcie, puszczę mu luźną wodzę, a on grzeczny, bo już się wyżył. Aaron, teraz musimy zwolnić, bo się nam droga piaszczysta będzie kończyć. O, jak pięknie na luźnej wodzy. Kolejne pytanie, nie wiem już które z kolei, jest takie, czy planuję kupić drugiego konia? No i powiem wam tak, że ja bym bardzo chciała, serio, mega mi się marzy drugi koń, ale nie stać mnie na to. Może jak się rozwinę na YouTubie, to kupię. Nie no, śmieję się, ale chciałabym i... Jezu, chciałabym, tylko nie mam na to pieniędzy i jakbym kiedyś miała, to pewnie bym kupiła, ale w tej chwili nie. No i jakbym kupowała konia przyszłego, to chciałabym mieć źrebaka, bo aktualnie na przykład jak nawet bym miała pieniądze, to bym nie miała czasu na dwa konie, a tak to na przykład bym się teraz skupiła na Aronie i trochę na tym źrebaku i tak coraz bardziej stopniowo bym przechodziła, że bardziej bym jeździła później na tym starszym już źrebaku, czyli jakby już miał cztery lata na przykład, a Aron by już wtedy miał coraz większy luz. Wiadomo, żebym... Jezu, to samolot leci.
Wiadomo, żebym Arona nie odstawiła od pracy tak długo jak mogę, bo ja uważam, że koń póki może, to powinien chodzić i się ruszać, bo to jest dla niego po prostu zdrowe. I jak się nagle odstawi go od roboty, to on po prostu dziadzieje i robi się taki <laughs> zardzewiały, że tak powiem. No, ale, ale chciałabym serio źrebaka. Jakbym miała pieniądze, to na pewno bym kupiła źrebaka, ale w tej chwili mnie nie stać. Wróciliśmy już z terenu i patrzcie, jakie to są ładne kwiatki. Ja ostatnio jestem jakaś fanka kwiatków. Nie wiem, o co mi chodzi. Ale już wracamy do stajni i jeszcze dam Arona chyba na łąkę. Aron, nie idź do trawy. Dam go na tą łąkę do koników. O, to jest rododendron. <laughs> Nie wiedziałam, jak tak się nazywa ten kwiat. No, dam go na łąkę do koników jeszcze. I jeszcze mam do, dla was chyba z dwa pytanka do odpowiedzenia. I żeby nie było, że jestem jakaś psychiczna, że tylko na piętnaście minut chcę konia wypuszczać. Yy, on był na łące dzisiaj od rana, więc i tak już długo był. Także yy, nie myślcie sobie, że ja go puszczam na piętnaście minut na padok, bo tak nie jest. Syf. Niosę krowę dla mojej krowy, która jest na padoku. Idziemy do Irona dać mu krowę i zabieram go do stajni. Dobra ta krowa w sumie. Trochę odgryzłam jej uszy i rogi. Masz, Aron. Dobre? No raczej, że tak. Ej, <laughs> właśnie zrobiłam z Aronem sobie foty, żeby zrobić jakieś zdjęcie na miniaturę. I zrobiłam takie śmieszne zdjęcie, jak Aron mnie liże po twarzy. Ono na pewno będzie jako post dodane. Pewnie zanim się pojawi ten film, to to zdjęcie już będzie w poście, bo ten film to pewnie dopiero za tydzień się pojawi. No, ale zrobiłam i jest śmieszne. Aron, idziemy do stajni. Ojej, konik leży. Widziałeś, Aron, takie rzeczy? Leżącego konia. Zapraszam. Czekaj, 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 czekaj. Ale ci się pić chciało. Przecież masz wodę na padoku. Co ty? Nie wiesz o tym? Dawaj kantar. Nara, Aron. Jestem już w aucie i będę jechać do domu. Jakiś pan się na mnie patrzy. E, będę jechać do domu i ostatnie pytanie, czyli w jakiej stajni stoimy? E, stoimy w Starym Kisielinie koło Zielonej Góry, województwo lubuskie. I stajnia nazywa się K S Centaurus albo Stajnia Sportowa Błażejewscy, jak kto woli. W każdym razie tam stoimy i tak jest tutaj rekreacja, jakby ktoś pytał, bo dużo osób będzie pytało pewnie, czy jest. No i jest. Dobra, jadę stąd. Nara! Ej, ej, ej.
Mam nadzieję.